Poprzednia wymiana oleju miała miejsce w A S O, powinni wlać dokładnie taki sam olej jak podesłałem. Taki widnieje na fakturze i zapewniono mnie, że taki trafi do silnika. Jako że oryginalny olej kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych za litr, a do niedawna nie było zamienników, trzymałem się więc zaleceń producenta o dożywotności oleju w skrzyni. Przeprowadzimy dzisiaj całkiem ciekawy eksperyment, dzięki któremu poznamy, jak zmieniają się właściwości oleju po kolejnych szybkich wymianach oleju metodą statyczną. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale R dwa D. Bohaterem tego odcinka będzie D S siedem Crossback i jego automatyczna skrzynia biegów. Sprawdzimy, w jakiej kondycji jest olej ze skrzyni tego samochodu. Warto nadmienić już w tym miejscu, że nie był on wymieniany od nowości, przebieg sto dwanaście tysięcy kilometrów. Przeprowadzimy dzisiaj całkiem ciekawy eksperyment, dzięki któremu poznamy, jak zmieniają się właściwości oleju po kolejnych szybkich wymianach oleju metodą statyczną. Przesyłka dotarła bezpiecznie, w środku znajduje się dużo olejów, dwa zestawy pochodzą z silników dwóch różnych samochodów. Będzie o tym w kolejnych odcinkach, natomiast cała reszta to olej z automatycznej skrzyni biegów. Standardowo próbka oleju świeżego, próbka oleju przepracowanego oraz próbki po kolejnych wymianach ze skrzyni, szczegóły za chwilę. Zaczynamy od testu bibułowego, w tym miejscu aplikacja na test bibułowy oraz kilka zdjęć, a komentarz na końcu filmu, zapraszam. Szczegóły odnośnie samochodu wpisujemy do tabeli zbiorczej. D S siedem Crossback, rok produkcji dwa tysiące dziewiętnasty, silnik o pojemności dwa zero, sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, diesel, przebieg blisko sto dwanaście tysięcy kilometrów. Właścicielem samochodu jest trzydziestosześcioletni mężczyzna. Do skrzyni biegów zalany został olej Ravenol A T F z licznymi aprobatami producentów, które wrzucamy do tabeli zbiorczej. Tutaj mała adnotacja, Jakub napisał, że poprzednia wymiana oleju miała miejsce w A S O, powinni wlać dokładnie taki sam olej jak podesłałem. Taki widnieje na fakturze i zapewniono mnie, że taki trafi do silnika. Jestem ciekaw, czy tak się stało. Co do instrukcji, to niestety nie ma w niej nic na temat zalecanego oleju, poza tym, że D S zaleca oleje Total. Przesyłam za to zrzut z Service Box, czyli systemu online grupy P S A. Mój silnik to D W dziesięć F C, tabela dotyczy Europy. Przebieg badanego oleju to sto jedenaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt siedem kilometrów, dziewięćdziesiąt pięć procent eksploatacji to trasa, dominują odcinki przekraczające dwadzieścia kilometrów, olej eksploatowany przez cztery lata. Z dodatkowych informacji właściciel samochodu Jakub przekazuje, że D S siedem poza kilkoma wyjątkami, jeśli już jest odpalany, to robi od razu trasę przez Niemcy non-stop osiemset do dziewięciuset kilometrów.
Z jednym przystankiem na tankowanie z prędkościami sto pięćdziesiąt pięć do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Od nowości niewymieniany olej w automatycznej skrzyni biegów, jako że oryginalny olej kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych za litr, a do niedawna nie było zamienników, trzymałem się więc zaleceń producenta o dożywotności oleju w skrzyni. Obecnie jest już dostępny zamiennik firmy Ravenol w cenie dla śmiertelnika, kupiłem od razu dwadzieścia litrów. Mam zamiar go wymienić trzy do czterech razy metodą statyczną i chciałbym sprawdzić, czy faktycznie sto tysięcy kilometrów nie robi na fabrycznym oleju w skrzyni wrażenia oraz jak zmienią się właściwości tej mieszanki po trzy czterokrotnym rozcieńczeniu nowym olejem. W ramach ciekawostek Jakub miał cel, aby osiągnąć kolor plus minus czwarty od lewej. Widzicie teraz zdjęcie z forum, olej ze skrzyni po trzydziestu pięciu tysiącach kilometrów i kolejne wymiany. Jakub planował trzy cztery wymiany, a skończyło się na tym, że wykonał osiem wymian. Dalej Jakub pisze, że oprócz poznania odpowiedzi na pytania, które jego nurtują, można by w końcu zamknąć to neverending story na forach. Stellantis, B M W, Volvo, czy jedna wymiana statyczna w tej skrzyni wystarczy, czy robić ich dziesięć, czy w ogóle jest ona potrzebna. Przechodzimy do badań laboratoryjnych. Zapraszam do wspólnego monitorowania, jak wyglądają poszczególne kroki pomiaru. Najpierw lepkość oleju świeżego, następnie lepkość oleju po kolejnych wymianach, w takiej kolejności, że zaczynamy od najmniej przepracowanego, a skończymy na oleju, który pracował w skrzyni blisko sto dwanaście tysięcy kilometrów. Lepkość dla świeżego oleju jest następująca: dwanaście przecinek pięć milimetrów kwadratowych przez sekundę w temperaturze czterdzieści stopni Celsjusza oraz trzy przecinek cztery milimetra kwadratowych przez sekundę w temperaturze stu stopni Celsjusza. Wskaźnik lepkości wynosi sto pięćdziesiąt trzy. Konfrontujemy wyniki z deklaracją producenta, różnice są na poziomie trzech do czterech procent. Pora na olej po kolejnych wymianach, zrobimy to w opcji przyspieszonej, żeby Was nie zanudzać tyloma pomiarami. Olej po ósmej wymianie miał następującą lepkość: w czterdziestu stopniach dwanaście przecinek dwa, w stu stopniach trzy przecinek trzy, wskaźnik lepkości sto pięćdziesiąt pięć. Olej po siódmej wymianie miał następującą lepkość: dwanaście przecinek dwa w czterdziestu stopniach, trzy przecinek trzy w stu stopniach, wskaźnik lepkości sto pięćdziesiąt pięć. Olej po szóstej wymianie miał następującą lepkość: w czterdziestu stopniach dwanaście przecinek jeden, w stu stopniach trzy przecinek trzy, wskaźnik lepkości sto pięćdziesiąt cztery. Olej po piątej wymianie miał następującą lepkość: dwanaście przecinek jeden w czterdziestu stopniach, trzy przecinek trzy w stu stopniach, wskaźnik lepkości sto pięćdziesiąt cztery.
Olej po czwartej wymianie miał następującą lepkość. W czterdziestu stopniach dwanaście przecinek jeden, w stu stopniach trzy przecinek trzy, wskaźnik lepkości sto pięćdziesiąt cztery. Olej po trzeciej wymianie miał następującą lepkość. W czterdziestu stopniach dwanaście przecinek dwa, w stu stopniach trzy przecinek trzy, wskaźnik lepkości sto pięćdziesiąt. Olej po drugiej wymianie miał następującą lepkość. W czterdziestu stopniach dwanaście przecinek zero, w stu stopniach trzy przecinek trzy, wskaźnik lepkości sto pięćdziesiąt dwa. Olej po pierwszej wymianie miał następującą lepkość. W czterdziestu stopniach jedenaście przecinek osiem, w stu stopniach trzy przecinek dwa, wskaźnik lepkości sto pięćdziesiąt. Po blisko dwunastu tysiącach kilometrów olej miał następującą lepkość. W czterdziestu stopniach Celsjusza jedenaście przecinek sześć milimetrów kwadratowych przez sekundę, w stu stopniach Celsjusza trzy przecinek dwa milimetrów kwadratowych przez sekundę, wskaźnik lepkości sto czterdzieści sześć.
A teraz prezentujemy zmiany procentowe. Na tym etapie wnioski moje są następujące. Olej po przebiegu sto dwanaście tysięcy kilometrów zmniejszył swoją lepkość o siedem procent w czterdziestu stopniach oraz o sześć procent w stu stopniach Celsjusza. Pierwsza i druga płukanka skutkowała tym, że ta lepkość wciąż była zauważalnie niższa o około pięć procent w czterdziestu stopniach Celsjusza. Natomiast od trzeciej wymiany zmiana lepkości utrzymywała się na praktycznie tym samym poziomie, niższym o około trzy procent w stosunku do lepkości świeżego oleju. Zatem pierwszy duży wniosek z badania lepkości podesłanych próbek jest taki, że wymiana oleju od trzeciej w górę jest nieuzasadniona w takim rozumieniu, że olej po trzeciej wymianie mógł już zostać w skrzyni i pracować przez kolejne kilometry. Zobaczymy teraz na wynik testu bibułowego. Oglądamy plamę z różnych perspektyw oraz przy wykorzystaniu dodatkowego podświetlenia. Bazując na zaprezentowanych wynikach, wniosek mój jest następujący. Wymiana oleju powinna zostać zakończona po trzecim razie. Olej od czwartej wymiany utrzymuje barwę zbliżoną do tych z kolejnych wymian od piątej do ósmej. Wydaje się, że cztery ostatnie wymiany były niepotrzebne. Przechodzimy do podczerwieni. Rejestrujemy widma, przyglądamy się otrzymanym wynikom. Kilka spraw do podkreślenia. Jest to bardzo dobry przykład pokazujący możliwości podczerwieni. Zwróćcie uwagę, jak dokładne i powtarzalne jest to badanie. Obserwujemy idealne stopniowe zróżnicowania dla kolejnych próbek. W kilku miejscach powiększamy wykres i sprawdzamy otrzymane różnice. Praktycznie każdorazowo z jednej strony mamy widmo dla oleju świeżego, z drugiej strony widmo dla oleju przepracowanego po blisko stu dwunastu tysiącach kilometrów. I teraz kluczowe pytanie. Na podstawie zmian parametrów chemicznych tego oleju, która wymiana oleju skutkowała najmniejszymi zmianami? W mojej opinii od czwartej płukanki, od czwartej wymiany do ósmej różnice między widmami są najmniejsze, co oznacza, że wymiana od czwartej w górę jest średnio uzasadniona i należało poprzestać na trzech wymianach. Z drugiej strony ktoś może powiedzieć, że każda kolejna płukanka zbliża stan oleju w skrzyni do jakości oleju świeżego i będzie miał rację. Natomiast zmiany są minimalne i na tym etapie trudno odpowiedzieć na pytanie, ile tych płukanek należałoby jeszcze wykonać, żeby olej w skrzyni był jeden do jeden w stosunku do tego, co prezentuje świeży olej. Wyświetlam Wam teraz kilka miejsc na wykresie, gdzie te różnice są bardziej i mniej zauważalne. Gdyby ktoś był zainteresowany szczegółową interpretacją, to przypominam, że na kanale jest dedykowany film pod badania w podczerwieni, link znajdziecie w opisie filmu. Na tym etapie nie podejmuje się oceny, czy olej po stu dwunastu tysiącach kilometrów nadawał się do dalszej eksploatacji czy nie, ponieważ głównie zajmuje się olejami silnikowymi i ustalone poziomy akceptowalne, ostrzegawcze, krytyczne dotyczą właśnie tej grupy olejów. Natomiast z czasem, jak będzie więcej próbek oleju ze skrzyni biegów, to zaczniemy porównania i próbę ustalania wartości progowych dla tej grupy olejów. Podsumowując, eksperyment dostarczył moim zdaniem bardzo ciekawych i wartościowych wniosków. Optymalna liczba wymian oleju w skrzyni to cztery, każda kolejna przynosi korzyści, które nie są współmierne z ponoszonymi kosztami.
Wymieniając olej czterokrotnie w skrzyni, w domyśle czwarta wymiana to już jest olej docelowy, który ma zostać w skrzyni i pracować w niej kolejne dziesiątki kilometrów. Takie podejście spowoduje, że wymieniony olej będzie zbliżony parametrami do oleju świeżego w opcji zoptymalizowanej. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie. Jeśli materiał był dla Was interesujący, standardowo zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę. Koniecznie zobaczcie inne nasze testy na kanale. Zapraszam osoby zainteresowane udziałem we wspólnym eksperymentowaniu do kontaktu mailowego, znajdziecie go w opisie filmu. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!